Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i pojedynek tytanów, tak? <laughs> Czyli mamy brylanty i playbooka. Playbook, znaczy brylanty się już kończą, także jeszcze tak na pożegnanie żeśmy sobie tutaj wzięli
Tak, ja wybrałam sobie w kolekturze.
brylanty z numerem szóstym, tak?
Tak, z numerkiem szóstym chciałam.
A ja playbooczka mam z numerem dziewiątym.
Mariusz tak losowo, prawda? A ja po prostu konkretnie chciałam, że sześć.
Tak.
No ale zobaczymy, bo tam ich było, nie wiem, malutko. No to a szóstka była, to wzięłam.
Mhm.
Zobaczymy, czy coś da.
Dokładnie.
<laughs> Dobra, to Mario mówił, że chyba będzie chciał pierwszy. Tak, proszę cię.
No dobrze, mogę zacząć wobec tego od tego playbooka.
Otwieraj książeczkę szczęścia. Albo nieszczęścia.
Zobaczymy. Zobaczymy, co w tej książce się tu kryje.
<laughs> No, oby coś było.
Tu sobie przygotujemy. I co? Zaczynamy. Szukać będziemy oczywiście pasujących liczb i siódemki w pierwszej grze, czyli w szafirowej siódemce. A mamy tu dwadzieścia trzy do szukania, dwadzieścia pięć, dziewięć i trzydzieści trzy. A co nam tutaj dadzą? Mamy jedynkę, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, no na razie to tak oboczkowo dosyć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, sześć, jest siódemka, no to już wiadomo, że playbook nie będzie pusty.
Jak zawsze u nas. Nie. Uff, <laughs> będzie. Będzie, wow.
Dwójeczka i jedenaście.
Teraz tak spokojnie, co?
Tak.
Nawet jeżeli będzie zwrocik, to jest super.
Szukamy teraz wobec tego w rubinowej siódemce.
No zwrocik wiadomo, że będzie.
Tu będziemy szukać siódemek i rubinków. A mamy koronę, lustro, szminkę,
A czy rubin mnoży? Nie.
rubin mnoży, pierścionek, moneta, jest siódemka, worek, portfel, złoto i kufer.
Tak, a, dwa razy, no. Jest.
No dobrze, zobaczmy sobie, co na kolejnych stronach się kryje.
Jedziemy dalej. Czyli, czyli co, Mariusz, wybrałeś książeczkę?
Szczęśliwą.
Szczęścia, no, szczęśliwą. <laughs>
Szczęśliwą. Dobrze, szukamy wobec tego w szmaragdowej, szukamy trzech takich samych, a dokładniej trzech siódemek. I mamy tak siedem, pierścionek, perła, siedem i zegarek.
Jest. Jeszcze jedna. A nie.
W kolejnej mamy koronę, szminkę, siedem, siedem i monetę. Następnie siedem, szafir, szminka, siedem i bransoletka.
W kolejnej mamy siedem, bransoletka, worek, korona i złoto. Gra piąta to jest siódemka, zegarek, perfumy, plik i portfel. No, szmaragdowa coś tutaj nic nie dokłada. Siódemka, perfumy, garnek, siódemka i worek. I w ostatniej grze mamy pierścionek, siódemka, trofeum, siódemka i siódemka.
No jest tutaj.
Dobra, tu w ostatniej grze coś wpadło, fajnie.
<laughs> Brud wyczy... Weź ten brokat.
Bierzemy, dobrze, dobrze, bierzemy się wobec tego za ametystową i tu szukamy dwóch identycznych.
Tylko ci przeszkadzał.
I tu mamy tak, portfel z zegarkiem, to niestety nie. Lustro z perłą, monetę z koroną, następnie mamy kufer i koronę, złoto i perłę, zegarek i worek, do tego złoto i pierścionek, następnej portfel z monetą i lustro z workiem. No, ametystowa jest pusta. No, tak ciekawy rozkład. Jak na razie
Mhm, ale jest dobrze.
szukamy w topazowej wobec tego. A w topazowej potrzebujemy trzech identycznych lub siódemki, która będzie mnożyć. Korona, lustro, lustro. Podkowa, róża, naszyjnik. Szminka, szminka, plik. Następnie mamy róża, dzwonek, dzwonek. Perła, złoto i naszyjnik. No ciekawie, ciekawie. Perfumy, moneta i złoto. Kolejne to jest perła, świnka i pierścionek. Teraz mamy pierścionek, perfumy, świnka. No ciekawie, ciekawie.
No.
Moneta, podkowa <laughs> i prezent. Czyżby tu też pusto?
Ja.
Korona, prezent i plik. No, bardzo ciekawy układ wygranych.
<laughs> Ja. Naprawdę.
A tu ma, szukać będziemy złota. Tu mamy lustro. Mamy portfel. Mamy monetę. Koronę.
Jest.
Jest złoto. Worek. Kolejne złoto.
O.
I pierścionek.
I to.
A tu co będzie? Sześćdziesiątka, dyszka, pięćdziesiąt tysięcy, milion pięćset, trzysta i dyszka. Czyli tutaj nic. No dobrze, no zobaczymy, co oni to tam schowali. Pod siódemką kryje się pięć złotych.
A, to pewnie trzydziestka, trzydziestka.
Tu nic, tu więcej chyba nie było, z tego co pamiętam.
Ale i tak dobrze.
Tu mamy drugą siódemeczkę, tu mamy drugie pięć złotych, tu mamy już dyszkę.
Tu mamy dyszkę, to są dwie dyszki.
Mhm.
Tu nic nie było. Tu nic nie było. I tutaj dwa razy złoto, czyli po piątalu zwrocik w playbooczku jest.
Super.
Trzy dyszki wpadły.
<laughs> Fajnie.
Jest fajnie.
No i to cieszę nawet ten zwrot. <laughs> To jest też cudownie wtedy. To zobaczymy teraz moją, kochani. Moje brylanty z numerem szóstym.
Czy zabłysną jak brylanty?
Możesz jakoś to powiększyć lepiej, bo czy ja mam to
Tak. Nie, nie, w porządku, mogę jak najbardziej.
Już mówiłam, zobaczymy, co tutaj wyjdzie, to jedziemy. No i oczywiście też szukamy tych samych lub korona, która mnoży chyba, tak?
Razy trzy, razy pięć, a, a diament razy dwa.
Ona razy pięć. A i diament jeszcze. Dawno nie miałam, widzisz? <laughs> Dobra, i co? Gdzie my tutaj mamy?
Tu pewnie tu się gdzieś zaczęło. Tak.
Aha, dobra. Jest tak, podkowa, podkowa i mamy garnek. Kolejny.
No, zacznij, musisz zaczynać chyba bardziej z tej strony.
Jezu, ale faktycznie. To jest muszelka? Nie, to, to jest zegarek.
Nie, zegarek. No symbol, tak, symbole takie same jak akurat w playbooku.
Tak, tutaj są perły i dzwonek. Tu kolczyk, zegarek, pierścionek, ale jak tu brudzi faktycznie. Gra czwarta. Tu jest worek, moneta i garnek. Może tu będzie tak lepiej, zobaczymy. Korona. Ona się liczy? Teraz?
Znaczy, jeżeli będą trzy, to jak najbardziej.
A, nie, no to ma być trzy, co ja.
Jakby były trzy, to jak najbardziej.
Tak. Kufer. Jednak chyba tak. I, i, i.
Kolczyk.
Kolczyk.
No powoli się będziesz musiała przesunąć do góry chyba.
No już przesuwam. Dzwonek. Perfumy. I tron. Świnka. Portfel.
To sobie.
Nie, safe. A to <laughs> podobne.
Ale to tak czy inaczej.
I to czekolada, klatka na myśli zawsze mówiłam.
Tak.
Bo przecież to, no, <laughs> dla mnie to jest inny symbol. Dobra, jedziemy dalej. Mamy garnek, pierścionek i monetka. Czyżby tu nic nie było? Oj, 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 trudno. Klucz, szminka i moneta.
Teraz mamy okularki. Okularki i perfumy.
Perfumy.
Ale ciężko mi się to dziobie. Twój lepiej działa? Pokaż twój.
No spróbuj.
Bo mój tak jakoś to... Zobaczymy, czy ty masz lepszy. O, masz lepszy. To jest mój do naostrzenia. Zegarek. Bransoletka. Klucz. Czekolada. Trofeum. I oczywiście brylant. Worek. Podkowa i róża. Teraz czekajcie, muszę... O, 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 bo tutaj jest... Dobra. Kolejny worek. Kapelusz i tron. Pierścionek, bransoletka i róża. Diament, kapelusz i kufer. Już siedemnasta gra. Perła, perła i naszyjnik. Ajajajajaj. <laughs> Osiemnasta już. Tu mamy portfel, no. Portfel, portfel i korona.
Korona.
Safe, trofeum i prezent. Czekolada, czekolada i świnka, tak sobie myślałam. Prezent, prezent i
Kolczyki.
kolczyk. Ajajaj.
Coś nie, chce, nie chcą dać.
Nie chcę. Torba, czekolada i tron. Właściwie nie muszę trzech, nie? Bo jak tu nie ma pary.
No.
A ja tak robię. Dobra, to jest torba i klucz. O, teraz zmądrzałam dopiero. Korona, szminka, trofeum, bransoletka, perfumy, kapelusz, lustro, lustro i jest!
No to będzie dobrze.
Oj, Jezu, jest!
Uf.
Ja cię nie mogę!
No długo, długo trzymało w niepewności.
Ale długo! Super! Bransoletka, naszyjnik, naszyjnik, okularki,
Naszyjnik akurat.
Torba, ale się cieszę. Dzwonek, kufer, świnka. Bonus mogę sprawdzić już, nie?
Tak.
Bonus jest gwiazda, a tu musi być jakaś kwota, nie?
Gwiazda. Tak.
No i co mamy pod tym lustrem?
No co kryją, co kryją lustra?
Ja mówię, że zwrocik, a ty?
Oby więcej. <laughs>
Dobra, jedziemy. Mamy zero i też mam zwrocik. <laughs> Ale super.
No to elegancko.
Ja. Czyli dobrze trafiłam, bo to moich mało tych brylantów. Jak to się mówi, nie ma górki, ale jest fajnie, że...
Czyli brylanty godnie się pożegnały. Dobrze wtórowało im Playbook, bo też dał zwrocik.
Czyli mamy dwa zwrociszki, super, ja się cieszę, zwróciło się.
Jest dobrze.
No jakby jeszcze gdzieś tam były brylanty, to może jeszcze się uda, ale zobaczymy.
Przez te ostatnie parę dni sprzedaży może się trafi.
Może taki jeszcze odcinek powtórzymy, prawda? Jak się uda jeszcze do-, zdobyć. Także uff, udało się, to najważniejsze. Nie ma jakichś tam strat, pieniądze wracają do Meri i Mario.
Dokładnie.
<laughs> Także kochani, pozdrawiamy. Dziękujemy, że z nami jesteście. Dziękujemy za suby, za wszystko, co robicie dla nas.
Za to, że dopingujecie naszym staraniom.
Tak, o kochani, oczywiście. Także do zobaczenia, do usłyszonka na następnych naszych odcineczkach.
Pozdrawiamy serdecznie.
Buziaczki, trzymajcie się zdrowo, pa!
Pa, pa!